Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj rozwiążemy sobie zadanie szóste. Wykonaj działania na liczbach zapisanych w systemie piątkowym. Wyniki podaj także w systemie piątkowym. Zadanie rozwiążemy w białej tablicy. Przejdźmy do białej tablicy. Jesteśmy już w białej tablicy. Ze względu na to, że obydwie liczby są w systemie piątkowym, nie będę je zamieniał na system dziesiątkowy. Wykonam dodawanie tych liczb zwyczajnie sposobem pisemnym. Oczywiście pamiętając o tym, że jest to system piątkowy. Zasady podpisywania sposobem pisemnym i liczenia praktycznie są identyczne jak w systemie dziesiątkowym. Czyli przepiszmy nasze liczby, czyli tak samo wyrównujemy do ostatniej cyfry. Tu będzie czwórka, tu będzie czwórka, tu będzie 0 i tu 1. Najpierw dodajemy. 4 plus 4 to jest 8. Mamy system piątkowy, czyli mamy do dyspozycji tylko cyfry 0, 1, 2, 3 i 4. Suma wynosiła 8, więc muszę tą sumę podzielić modulo 5. 8 modulo 5 dałoby mi resztę 3 i tutaj wpisujemy właśnie wynik dzielenia modulo, czyli 3. Tą sumę 8 jeszcze powinniśmy podzielić całkowicie przez 5, czyli wynik takiego dzielenia daje nam 1. Wynik tego dzielenia przenosimy do kolejnego słupka. I ponownie wykonujemy dodawanie. 1 plus 2 plus 4 daje 7, czyli 7 modulo 5 daje 2, czyli tutaj wpisujemy wynik dzielenia modulo, czyli 2. I jeszcze 7 dzielimy przez 5, to jest też 1 i tą jedynkę przenosimy nad kolejny słupek. Znowu dodajemy 1 plus 0 plus 0 to jest 1, 1 modulo 5 dałoby mi 1, czyli tutaj jedynkę przepisujemy, mogliśmy ją od razu przepisać i gdybyśmy 1 podzielili całkowicie przez 5, byłoby 0, czyli przenosilibyśmy 0, nie ma sensu przenosić 0. 2 plus 1 to jest 3, 3 modulo 5 to jest nadal 3, czyli tutaj bym wpisywał 3 i 3 dzielone całkowicie przez 5 to jest 0, czyli też nie przenosilibyśmy żadnej cyfry. Czyli wynik dodawania to jest 3, 1, 2, 3 w systemie piątkowym. Przygotujmy sobie tablicę. Jeszcze raz przepiszmy sobie nasze liczby. Teraz będziemy je odejmować.
Od cyfry 4 da się odjąć cyfrę 4, wykonujemy to odejmowanie, czyli 0. Od cyfry 2 nie da się odjąć cyfry 4, musimy iść pożyczyć. Od cyfry 0 nie da się pożyczyć. Tutaj powinniśmy napisać ostatnią cyfrę, jaką mamy do dyspozycji w systemie piątkowym, a mamy cyfry do dyspozycji 0, 1, 2, 3 i 4, czyli piszemy tutaj cyfrę 4, ale nie znaczy, że pożyczyliśmy. Idziemy do kolejnej. Tutaj zostaje 1. No ta cyfra chciała pożyczyć, tylko pożyczaliśmy nie 10, bo to jest system piątkowy, tylko piątkę. 2 plus 5 da nam 7, czyli teraz tutaj mamy cyfrę 7. Od 7 teraz da się odjąć 4. 7 odjąć 4 to jest 3. I dalej odejmujemy. 4 odjąć 0 to jest 4 i 1 odjąć 1 to jest 0. Czyli wynik tego odejmowania to byłoby 430 w systemie piątkowym. Sprawdźmy nasze rozwiązanie z odpowiedzią. Jesteśmy już w odpowiedziach. Jak widzimy, nasze rozwiązania są identyczne. Zatem poprawnie rozwiązaliśmy zadanie. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.